Gmina Piekoszów uchwaliła budżet na 2023 rok. Projekt przygotowany przez wójta został przyjęty przez radnych 30 grudnia podczas ostatniego w tym roku posiedzenia sesji Rady Gminy Piekoszów. Wszystko wskazuje na to, że w gminie Piekoszów zapowiada się kolejny czas milionowych inwestycji, a na te przeznaczono ponad 38 milionów złotych. To rekordowa jak do tej pory kwota.
To jest ważne, że możemy cały czas rozwijać naszą gminę, że możemy spełniać oczekiwania mieszkańców, ten komfort życia polepszać. Ja patrząc na budżet przyszłoroczny, który już jest zatwierdzony, to dalej wierzę, że będziemy się mocno rozwijać jako samorząd, tym bardziej, że już od 1 stycznia nasza gmina Piekoszów będzie miał statut miasta, więc tym bardziej to jest wyzwanie stojące przed samorządem gminy Piekoszów, przede mną, przed Radą Gminy. Myślę, że podołamy temu zadaniu i cieszę się, że w nowy rok wchodzimy z nowym budżetem, mocnym budżetem, budżetem rekordowym, jak również mocno budżetem inwestycyjnym.
Jak podkreśla przewodnicząca Rady Gminy Piekoszów Barbara Drogosz, pomimo zapowiadanego trudnego pod względem ekonomicznym roku, w gminie Piekoszów zaplanowano dużo inwestycji.
Ten budżet jest budżetem, myślę, że na te czasy bardzo dobrym, inwestycyjnym również. Myślę, że wszystko jakoś się ułoży w przyszłym roku i będzie jeszcze lepiej. Myślę, że pozyskamy nowe środki i te inwestycje, i te zaplanowane, i może nowe będą zrealizowane.
Warto podkreślić, że projekt budżetu zaproponowany przez wójta został pozytywnie zaopiniowany zarówno przez wszystkie komisje Rady Gminy, jak i przez Regionalną Izbę Obrachunkową.
Opinia, jeśli chodzi o budżet na 2023, była pozytywna. Były dyskusje na komisji na temat tego budżetu. Wiadomo, że co rok jest ustalany budżet. No nie na wszystko starcza, ale patrząc na gminę, jak się rozwija i poszczególne sołectwa, no to gołym okiem da się zauważyć, że jednak jest ten rozkwit tej gminy. Na przyszły rok ten budżet jest też proinwestycyjny. Dużo inwestycji mamy takich zaplanowanych, które były dofinansowane z środków zewnętrznych i to musimy wykonać ponad Jak to się mówi, to jest priorytet i pierwszeństwo nad innymi inwestycjami.
Wszystko wskazuje na to, że przyszły rok będzie kolejnym dobrym rokiem dla gminy Piekoszów pod względem inwestycji. Jak podkreślano, zaplanowane na 2023 rok środki budżetowe zaspokajają nie tylko potrzeby w obszarze inwestycji, ale też w obszarze oświaty i wydatków bieżących. Zdaniem samorządowców przyszłoroczny budżet jest budżetem mocnym i rekordowo inwestycyjnym.